Cześć, z tej strony Michał, jest dzisiaj ze mną mój kolega Dominik.
Witamy, dzisiaj pokażemy wam bitwę. Nie wiem jeszcze z jakiej mapy, ale pokażemy na pewno.
Oczywiście gramy w World of Tanks i zaczynamy bitwę. Gramy ósemkami.
Zobaczymy.
Mapa Fiordy i wybyło nas na dziesiątki niestety.
No przyznam, że losowanie beznadziejne, ale coś tam może jeszcze ugramy, nie wiadomo. No taka, no... Filmik będzie 10-minutowy, jak zawsze, praktycznie na tym kanale. Proszę, żeby tu ten kanał subskrybować, lajkować, komentować.
Na początek 5 łapek, bo ten kanał na razie nie jest za bardzo znany, więc
Zawsze to coś, nie? Więc tak myślę, że pojedziemy lewą flankę, ja wam tutaj doczytam komentarze i tak dalej. No nie, kurde, no!
te dziesiątki sobie za dużo pozwalają.
No żebyś wiedział. Sorry, że będę tak słabo troszeczkę grał, ale mam tutaj mały problem z klawiaturą, przyznam. Ale spokojnie, coś tam ugram na pewno. Coś na pewno ugram. Jakby co, to konto mojego kolegi pożyczył nam na odcinek. Dawid to ja. Proszę tutaj nas nie hejtować, że pożyczone konto i tak dalej.
Właśnie tak.
Dobra, tutaj widzę tą 90. No ale mi klawiatura tak za bardzo nie pozwala. Dobra, wstawiam spokojnie. Ta 90 zaraz powinna się paść. O, tam jest obok 400. Widzisz tam tego musa?
Mhm.
Dobra, dostał. To możesz pokopać.
Kurde, nie trafiłem. Ale może zaraz chwilę.
Tam widzę jeszcze V, ale nie ma bicia.
Wiem. Stąd. To móc nie mogę go wykryć.
Snajta masz lornetę, to wiesz, spokój może. No, czasem się przydaje, tak przyznam. Znaczy bardziej to by osłonięta optyka, ale to lorneta nie będzie. Zawsze przyda.
O, dostałem od tego muca, tylko nie wiem, gdzie on jest. Nie wykrywam go.
O, ZV dostałem.
Mhm. Nie, OPZ dostałem.
Tam jest napraw celowniczek i tak dalej.
Dobra.
To uważaj się nie wychylać za bardzo. No tu jest babcia z przodu, jakbyś...
Kurde, ta dycha mnie tutaj trochę wkurza, bo...
No, może będę miał bicie na tego muksa. Oj, o, T30 tam jest, widzę. Troszeczkę tam sytuacja nie jest za
O, dostałem od tego flanki, super.
Dobra, wycofaj się tam, bo widzę, że tam troszeczkę flanka pada, a ja nie mam przestrzału.
Mhm. O, super. Zerwał gąsienicę.
Nie trafiłem. Dobra.
No i zginąłem.
Co to, wiatrak był? Nie był wiatrak nawet.
No i będę ciebie oglądał.
Pięknie będzie to poszło. Ale na razie jestem niewykryty jeszcze.
Mhm.
Póki co. A zaraz widzę, że będzie taka szarża szła. Jak mam tutaj.
Popatrzę sobie kogoś innego na razie. O, tu jest to już dostaje ostro.
No nie. To jest stara z żarówka poszła.
Mhm.
Ale tam. I to tak wygląda. Tamta flanka strasznie padła, ale mamy jeszcze szansę wygrać.
Mhm. No,
Spokojnie, tu możemy jeszcze wygrać. Jeśli nie możemy.
jeszcze nic nie jest powiedziane, że przegramy. Ale raczej wygramy.
No tutaj jatki są praktycznie wszystkim Sorry, że tak słabo bitwa poszła, ale...
Mhm.
No to jest klawiatura i trochę słabo.
Ja gram też na laptopie, więc to nie jest za dobrze.
Ale pierwsza taka bitwa to wiadomo.
Rozgrzewka.
No właśnie. Może jeszcze wrzucimy, jak tam troszeczkę podbijecie, to tam wrzucimy, co nie? Tu taki nieszczęsny strzał,
Tak, do 5 łapek.
nie trafiący strzał Jagdpanzera.
Nowy odcinek się pojawi.
Ale widzę, że tutaj już nasi przyjeżdżają. Nie, DKPS poszedł Dika. Tu widzę, że z burzaków kolegę biją. Tu spokojnie zdekapują. Teraz jest ostra strzelanina. Tam T30 walczy z 110. Znaczy T10 sobie powinna poradzić.
Co tu jaćki też sobie poradzą.
Zobaczymy, co robi S100. Jedzie. On w ogóle gdzie indziej jest, więc pójdziemy tam gdzie wcześniej.
Więc bitwa jest wygrana. I jeszcze zobaczymy.
No to obiekt nie może przebić V-ki, więc może przebije? Przebił. Został w drużynie tylko jeden właśnie tutaj obok S100.
Zobaczymy jaki... O, zobaczymy jeszcze jaki DMG zrobiliśmy. Na tą bitwę pewnie małe, ale cóż poradzić.
Tak widzicie. Został właśnie ten BC.
No to wszystko skapujemy. Bitwa wygrana, zobaczymy jeszcze ile expa.
Dobrze. Dobra, bitwa się skończyła.
No taki exp troszeczkę, powiedziałbym, troszeczkę taki słaby. Zobaczymy, jak wszystko ten poszło. Pokaż jaki tam DMG.
DMG miałem.
No tak średnio.
Ja nie miałem DMG, prawie wcale. Niestety.
Ja miałem tylko 1300, expa miałem
Nie mogłem przebić tej fałki, a móc mi się nie wystawiał.
585. No to wiesz, to ma słabą penetrację. No to w tym odcinku to byśmy powiedzieli, że na tyle. Żegnamy się z tej strony Dominiki.
I Michał?
To do następnego odcinku.